Prezydent Andrzej Kotala spotkał się z mieszkańcami Chorzowa w Miejskim Domu Kultury Batory.
Nic lepszego jak wiedza, moja wiedza pozyskana właśnie bezpośrednio od Państwa. To przyniosło efekty w zeszłej kadencji, w zeszłych latach, bo wszystko to, co było przez Państwa zgłaszane, nie tylko oczywiście tu w Chorzowie Batorym, ale również w innych dzielnicach, było przede wszystkim realizowane, naprawiane, usuwane te wszystkie problemy, które Państwa dręczyły. Dlatego też uważam, że jest to niepotrzebne, niezbędne, aby bezpośrednio, bezpośrednio od Państwa tą wiedzę pozyskiwać na bieżąco i po to się tutaj dzisiaj widzimy.
Dzisiaj mamy pierwsze spotkanie z mieszkańcami miasta w ramach takiego cyklu, gdzie prezydent Chorzowa zaprasza mieszkańców na kawę. Zaczynamy od Chorzowa Batorego, będziemy rozmawiać o inwestycjach, o budżecie obywatelskim, o tym, co najważniejsze w dzielnicy. Zaprosiliśmy też na to spotkanie przedstawicieli Straży Miejskiej oraz Policji, więc też będzie można popytać o bieżące problemy, o to, co mieszkańców najbardziej interesuje. Takie spotkania to nie tylko okazja do tego, żeby przekazać ważne informacje mieszkańcom, ale także, żeby od nich uzyskać informacje, co jest najważniejsze, jakimi problemami powinniśmy się zająć priorytetowo, co powinno być w tej kolejności zadań na pierwszym miejscu.
Kolejne spotkania już wkrótce. dziewiętnastego maja w Starochorzowskim Domu Kultury przy ulicy Siemianowickiej pięćdziesiąt dziewięć, a dziewiątego czerwca w Centrum Inicjatyw Społecznych przy ulicy trzeciego Maja osiemnaście.